Dziś zabiorę Was na wycieczkę, ale na początek witajcie na naszym kanale Brickstok TV, w którym pokazujemy Wam najciekawsze miejsca w naszym regionie, ale w nietypowy, bo klockowy sposób. Odwzorujemy razem z Wami najciekawsze miejsca w naszym regionie, a to, do którego dzisiaj Was zabieram, jest już nawet z klocków zbudowane. Za chwilkę znajdziemy się w kulturalnym i intelektualnym sercu naszego regionu. To nie jest jednowymiarowe miejsce, to miejsce spotkań, wydarzeń i wystaw dla osób w każdym wieku. Skąd pomysł na budowlę Książnicy Podlaskiej? Dlaczego akurat to, a nie inne miejsce? Odpowiedzi na to i inne pytania znajdziecie w dzisiejszym odcinku. Partnerami naszego kanału jest Województwo Podlaskie, Miasto Białystok, Chorten Arena oraz dealer BMW Auto Fus Group. Jesteśmy już tutaj, w Książnicy Podlaskiej, miejscu, które jest bardzo ważne dla naszego miasta oraz regionu. Są ze mną Sebastian, Tomasz oraz Łukasz, twórca
Hej.
Hej, hej.
tej oto budowli. Powiedzcie mi wobec tego, skąd pomysł, kto w ogóle to wymyślił, jak to było?
To chłopaki, pytanie do was.
<laughs>
Wiesz co, pomysł, znaczy historia w ogóle była taka, że jak przygotowywaliśmy się do takiej naszej bardzo dużej imprezy bibliotecznej, o której pewnie jeszcze tutaj sobie będziemy rozmawiać, no i oczywiście spotkaliśmy się całym zespołem, obgadywaliśmy, no, co fajnego można by było tutaj zrobić od kwestii warsztatowych, po różnego rodzaju spotkania i tak dalej. No ale szukaliśmy właśnie jeszcze jakichś takich atrakcji, które byłyby czymś fajnym i do sfotografowania, a jednocześnie jakąś taką ciekawą pamiątką, która po tym wszystkim pozostała nam tutaj. I de facto jedna z naszych tutaj jakby no i koleżanek w pracy, obecnie pani kierownik działu zbiorów specjalnych, prywatnie też moja żona, Ania, wpadła po prostu na taki pomysł, wiecie, na zasadzie takiej burzy mózgów, nie? Ej, a słuchajcie, a zróbmy sobie książnicę z klocków, no nie? Na zasadzie dzisiaj każdy chce mieć na przykład siebie z
Tak.
Aha.
klocków, no nie? I tak dalej. No i myśmy pomyśleli sobie, że no kurczę, faktycznie pomysł jest genialny, no nie? I tak później sobie gadaliśmy, że teraz jeszcze tylko trzeba znaleźć kogoś tak szalonego, kto chciałby to zrobić po prostu, no nie?
<laughs>
I znaleźliście.
I znaleźliśmy, dokładnie.
Jest jeden w Białymstoku. <laughs>
<laughs> I znaleźliście, no i Łukasz, jak to było? Jak ty zareagowałeś na ten pomysł?
Znaczy, szczerze mówiąc, ciekawe, czy jeszcze oni tam wewnętrznych jakichś historii jeszcze nie mają do tego przeanalizowanych jakichś i tak dalej, ale jak ja już dostałem tę informację i propozycję zrobienia tego i jeszcze czegoś, co zaraz o tym jeszcze pogadamy, ja byłem bardzo zadowolony i tylko zawsze ja mam tą jedną rzecz, termin, zawsze robię, o Jezu, to wszystko <laughs> zawsze jest, wiadomo, brakuje czasu, ale byłem mega zadowolony, świetny pomysł i takie kolejne wyzwanie, któremu chciałem się podjąć. Jedną rzecz, którą nie do końca później przemyślałem, jaka to będzie ilość klocków, to mnie trochę przerosło.
To chyba jak zawsze.
<laughs> Standard!
Ja też dorzucę, że nasze zamówienie, że tak powiem, było nietypowe, bo bardzo nam zależało, żebyś pokazał to, co jest najciekawszego, a najciekawsze rzeczy w bibliotece dzieją się w
Tak.
W środku.
środku.
Dokładnie.
Mhm. No i myślę, że tutaj naprawdę widać, że wybrnąłeś z tego i widać, co tam się dzieje.
No,
Jest to życie, jest rzeczywiście widać osoby, A to jest bardzo ważne, no bo jednak książnica jest miejscem, gdzie mamy przychodzić i z tego miejsca korzystać.
2000 książek zrobiłem, ale wy macie znacznie dużo, co? Dużo więcej.
To prawda, mamy więcej.
Tak? No.
Czy to, Łukasz, była jakaś komplikacja dla Ciebie właśnie, żeby pokazać ten środek? Czy były jakieś inne trudne rzeczy w tej budowli?
Żeby był... Znaczy przekrój był lekką komplikacją, ponieważ przy tej skali projektu to jednak, żeby wszystko się utrzymało, są filary, które są takie, tak samo są na dole, filary takie są też, no to one niby trzymają ten daszek i to wszystko i konstrukcję, ale całość była wyzwaniem, bo jeżeli byśmy mieli komplet okien i też nie tak zamontowane jak tutaj, bo chciałem, żeby były troszkę inaczej i odpowiadały takiemu realnemu budynkowi, to są pod kątem, tak? Czyli są bokiem zbudowane i one też nie trzymają tej konstrukcji, więc to było takie wyzwanie, żeby było otwarte, odpowiednio okna zrobione, a jednak ta konstrukcja jakoś wszystko wytrzymała, więc tak naprawdę to, czego nie widać, co jest tam ukryte w ścianach i tak dalej, to tam jest taka porządna konstrukcja, żeby to wszystko się trzymało.
<laughs> Porządne mury.
Porządne mury, można tak powiedzieć. No i tak naprawdę to było wyzwanie, żeby był ten przekrój, bo jakbyśmy po prostu zrobili zwykłe okienka i zamknęli to, to naprawdę to byśmy mieli ładny, ładny blok. <laughs>
W liczbach ile czasu?
Liczba.
Ile klocków?
Ja miałem to <laughs> zrobić w 6000 do 7000 klocków, a samych książek, jak nagle zacząłem po prostu wkładać w półeczki dodatkowe tejle w różnych kolorach, wyszło 2000, więc zamknęło to się w około 10 tysięcy klocków.
Okej, ile czasu zajęło Ci budowanie?
Miesiąc czasu, ale dzień w dzień, po 8 godzin dziennie, miesiąc czasu robienia, domawiania klocków też, czasami wiadomo, że jakaś tam przerwa wynikła, ale taki, jeżeli liczyć jaki takie godzino pracy, to miesiąc czasu byłem w pracy, o tak.
Standardowo oddałeś tego samego dnia rano jeszcze kończyłeś, czy może jednak udało się wcześniej?
Nie, tu było inaczej, bo dzień wcześniej miałem już ładnie wszystko zabezpieczone do transportu.
<laughs> O!
Nie tak jak...
Potwierdzacie, że tak było? Potwierdzacie, że było?
Dotarła do nas cała, więc...
<laughs>
Tak.
Tak, żeby wyjechać u nas spod domu, gdzie droga nie była zrobiona, do dziś w sumie nie jest zrobiona, to jechałem 2 kilometry na godzinę samochodem, żeby wyjechać 2 kilometry. Więc to była największa przygoda. Potem stwierdziliśmy w ogóle z kolegą, z którym to wieźliśmy, że my po prostu mogliśmy zaparkować dalej, już omijając tą drogę, przenieść to do samochodu i by było szybciej niż jak my jechaliśmy. Nie pęknie, nie pęknie, nie pęknie. No bo co jest ważne, to nie jest klejone. Ja z reguły robię tak projekty, żeby one nie były klejone, chociaż coraz bardziej się nad tym zastanawiam. Ale są takie zróżnicowane opinie. Niektórzy mówią właśnie, że jak to kleić klocki, jak to, jak to. Ale wydaje mi się, że większość profesjonalistów, tak jak też mam kontakt z takimi ludźmi, którzy robią duże projekty, mówią, wiesz co, my kleimy wszystko, wszystko kleimy, to ma być, to jest makieta, to przedstawia, jeżeli klient, chyba że klient powie, że nie, słuchajcie, ja chcę, żeby to było nieklejone i tak dalej. Macie to dowieść. <laughs> Powodzenia.
To jest na pewno jakiś sposób. Tak jak widzimy, książnica stoi tutaj dumnie w książnicy. Czy każdy może sobie przyjść z ulicy, zobaczyć Ten budynek obejrzeć, tą makietę? Jak to jest?
Oczywiście. Książnica jest otwarta dla każdego i ta książnica z klocków Lego jest przy samym wejściu, wita naszych gości. Jest taką zachętą, że to jest instytucja, w której można znaleźć nie tylko książki. Oczywiście, tak jak <laughs> wspominałeś, Łukaszu, tych książek, naszych woluminów w kolekcji mamy blisko 1,5 miliona. To jest największa kolekcja książek, największa biblioteka w północno-wschodniej Polsce, ale wszyscy, którzy nas odwiedzają, niech pamiętają, że to jest też największa kolekcja gier planszowych w Polsce.
O.
Można u nas wypożyczać płyty winylowe, CD, kasety, nuty, mapy. Mamy zbiory cyfrowe i cóż, no klocki od tamtego czasu na stałe zagościły w naszej instytucji.
No i pięknie. Bęk! Przyciągnąłem waszą uwagę? Zostawcie suba, a to jest puchar z klocków.
Organizujecie również mnóstwo wydarzeń. Jednym z nich jest nerdfest Festival. No i klocki również tam były częścią tego festiwalu. Łukasz, prowadziłeś warsztaty dla najmłodszych. Cieszyły się one dużym zainteresowaniem?
Znaczy chłopaki chyba widzieli, co się działo, tak? Dostałem takie fajne pomieszczenie, które było dosyć duże i byłem przekonany, że totalnie okej, zmieścimy się ze wszystkim, ale kolejeczka była przez tak naprawdę cały czas. Dużo ludzi przyszło, bardzo, bardzo fajnie to wszystko wyglądało, a w drugą stronę patrząc z mojej perspektywy, gdzie prowadziłem te warsztaty, a mogłem też uczestniczyć sobie w innych rzeczach, które się działy, to też było niesamowite. Ja tam parę razy po prostu wymknąłem się na chwilę, <laughs> postawiłem jakieś zastępstwo w postaci Ironmana, że to niby ja, i sobie też pozwiedzałem, także ta impreza jest naprawdę super. Może chłopaki coś tam wspomną, co?
Tak, właśnie opowiedzcie nam troszeczkę o tej imprezie.
To wszystko ewoluowało. Sama koncepcja i pomysł, no nie? Bo na początku było tak, że chcieliśmy robić jakieś takie spotkania i właściwie odbywały się takie spotkania, no nie tematyczne, związane czy z literaturą taką bardziej fantastyczną, z grami wideo gdzieś tam i tak dalej, ale gdzieś tam w głowie nam kiełkowało coś takiego, że kurczę, tak jak powiedzmy, no nie każda biblioteka może się pochwalić tym, że ma siebie z Lego, no nie, to my tak sobie myśleliśmy, nie każda może się chyba pochwalić tym, że jeszcze że zrobiła, wiesz, konwent fantastyki, no nie?
Mhm.
Konwent popkulturowy i tak dalej. No bo de facto nie było czegoś takiego nigdy w bibliotece, tak? No i pomyśleliśmy sobie, że no więc skoro nie było, no to czemu u nas, właśnie, czemu by nie, prawda?
Czemu by nie? <laughs>
U nas niech to będzie, tak,
Oni lubią działać po prostu.
Tak.
niech u nas będzie ten jakby pierwszy krok i to było niesamowite przeżycie właściwie, no nie? Pracy było mnóstwo, co prawda, trochę siwych włosów doszło i nerwów, i stresu, ale przeżycie było niesamowite.
Trochę siwych, nie? No, znam to.
Ja, wiecie, non-stop opowiadam, tak jak z każdym, z kim rozmawiam, tak, a propos Nerdfestu, taką anegdotę, bo przywijało nam się mnóstwo ludzi i najważniejsze było to, że to byli ludzie w różnym wieku, tak? Rodzice przyprowadzali swoje dzieci, była zresztą strefa jakby retro, z której Łukasz też korzystał bardzo namiętnie, zanim się warsztaty w ogóle rozpoczęły.
Ja. Cały ja.
I pamiętam taką piękną sytuację, jak przyszedł właśnie Mąż z żoną, no nie, i z dwójką nastoletnich córek i pokazywał im Commodore, no nie, stała konsolka, w czytelni to wszystko było właśnie tutaj
No.
Mhm.
porozstawiane między półeczkami z książkami, więc to też było celowe, bo przyszli do nas ludzie, którzy de facto mieszkają w Białymstoku bardzo długo, korzystają z książnicy, ale cały czas myśleli, że to jest na zasadzie wypożyczam książkę, wychodzę, tak?
Tak. Mhm.
Natomiast tutaj przyszli właśnie pod kątem Nerdfestu i zobaczyli, że wow, to są planszówki, komiksy, to po prostu można przyjść, spędzić fajnie czas, poznać bardzo fajnych ludzi, tak?
Tak. Czas.
No i przyszedł właśnie ten pan z żoną, z tymi córkami, pokazywał im tą konsolę, oczywiście opowiadał pod kątem nostalgii, jak to tata kiedyś grał sobie, wziął tą konsolę, ten joystick, zaczął pokazywać, jak to działa. I w pewnym momencie oglądał się za siebie i zaczął podsuwać sobie pufkę, żeby siąść, no nie? I żona do niego mówi: Andrzej, nie siadaj, nie siadaj. I ten Andrzej usiadł, no nie? Oczywiście.
O, nie było Andrzeja.
<laughs> Już koniec. <laughs>
Tak, jak usiadł, to że powiem, dziewczyny poszły sobie już, że powiem, na inne piętra, cieszyć się jakby innymi atrakcjami, a pan Andrzej siedział i może dalej tam siedzi.
Mhm.
Nas niesamowicie bawiło w ogóle i cieszyło tak, no nie, że byliśmy w stanie zrobić imprezę, która skupiła mnóstwo ludzi pod kątem pokoleniowym takim.
Mhm.
I że ta biblioteka na 3 dni wtedy, bo to było 3 dni przecież konwent trwał na dobrą sprawę, stała się takim po prostu żywym miejscem.
Tak.
No nie? Ludzie byli uśmiechnięci, cieszyli się tym, że tutaj są w ogóle, tak?
Mhm.
Odkrywają tą bibliotekę z zupełnie innej strony. To nam też zaowocowało tym, że później zgłaszali się do nas po prostu zajawkowicze, którzy mówili, że spotykają się, lubią fantastykę, nie mają gdzie pogadać, nie?
O.
Mhm.
To proszę, przychodźcie do nas i w tej chwili to funkcjonuje tak, że właściwie tutaj Tomek pod kątem promocji robimy tylko plakaty w sumie, ogłaszamy kiedy spotkanie, reszta dzieje się sama, tak? Oni sami się
No tak, tak.
O.
organizują. I to jest piękne właśnie, że my jesteśmy w stanie właśnie między innymi poprzez takie wydarzenia budować oddolnie po prostu kulturę tutaj.
Czyli stworzyliście kolejne fajne miejsce i fajne wydarzenie, tak? I miejsce spotkań.
Zdecydowanie ci ludzie, którzy nas odwiedzają, to jest jedna z rzeczy, która jest dla nas wyznacznikiem naszej działalności.
Mhm.
W bibliotece przychodzimy, książki wypożyczamy nieodpłatnie. Wystarczy mieć kartę. I tak samo wszystkie nasze inne wydarzenia są dostępne dla ludzi nieodpłatnie, no co dziś jest jednak pewnym atutem, gdzie za wszystko trzeba zapłacić, a tu można po prostu przyjść i wziąć udział.
Tak, warsztaty, dokładnie.
Może się czegoś nowego nauczyć, może coś nowego spróbować, może znaleźć nową pasję.
A czy są dalej tacy ludzie po prostu, że dziwią się, że to jest nieodpłatne? Czy dzwonią, czy to za to trzeba zapłacić, czy po prostu już wiedzą i...
To jest standard, to jest standard. Ludzie, kiedy przychodzą coś wypożyczyć, pytają, ile muszą zapłacić.
Okej.
Założenie karty, ile to kosztuje. To jest jedno z podstawowych pytań przy zakładaniu karty.
Mhm.
Nie, to jest biblioteka.
Ja przyznam się, że też jakiś czas temu założyłem kartę i też bardzo miła pani.
Tak.
Tak. Miałem czas, więc w końcu to zrobiłem. I też zrobiłem, podałem imię, nazwisko, tu dowodzik, pyk, pyk, pyk.
A ile książek przeczytałeś?
I pani powiedziała, to już może pan korzystać. Ja, tak, po prostu tak? Komiksy. No i wziąłem sobie komiksy i czekają na zaliczenie.
No i ile? Ile?
Już byłem przedłużać. <laughs>
No właśnie.
No, tak to działa, ale dobrze, że przedłużenie też jest nieodpłatne, więc to jest dokładnie, to jest super, super sprawa.
Tak. Tak, dokładnie. Jest możliwe.
No dobrze, wróćmy może jeszcze do tych warsztatów. Myślicie, że klocki na stałe zagoszczą właśnie u Was na festiwalu? Będą taką nieodłączną częścią warsztaty? Jakieś może planujecie inne dodatkowe rzeczy z klockami związane?
Wiesz co? Ja myślę, że tak, nie po prostu tak, bo myślę, że Łukasz się zgodzi. Klocki mają to do siebie, że jak kupujemy sobie zestaw, no nie, no mamy instrukcję, wedle której możemy złożyć ten konkretny zestaw, ale właściwie też dają nam pod kątem zabawy niesamowite możliwości robienia przeróżnych rzeczy, tak, z tego konkretnego zestawu.
Mhm.
I ja myślę, że to działa właśnie na tej zasadzie. Mieliśmy zresztą takie spotkanie, na którym też Łukasz gościł, związane w ogóle z jakby funkcjonowaniem Lego w kulturze, tak?
Mhm.
My pokazywaliśmy gry wideo pod kątem klocków Lego, mieliśmy spotkanie, właśnie też warsztaty prowadzone pod kątem klocków Lego, dzieciaki budowały tematycznie różnego rodzaju budowle, więc to tak działa, tak bym metaforycznie nawet to ujął, no nie, że jak mamy tą książnicę z klocków,
Tak, tak.
Tak.
to de facto to, co się dzieje w środku, my możemy sobie przybudowywać zupełnie dowolnie pod kątem, ogranicza nas tylko właściwie nasza wyobraźnia, no nie?
Kusisz mnie, kusisz mnie.
<laughs>
Czyli klocki to tak naprawdę świetna zabawa, o tym już wiemy, ale to też może być świetny sposób na naukę historii i Wy też tutaj wyszliście z bardzo fajną, fajną inicjatywą.
<laughs>
Powiedzcie mi teraz, co my tutaj mamy? Kto zaczyna? <laughs>
I tu znowu Łukasz nas wsparł w takiej naszej wizji, która poszła nam w myślach, żeby stworzyć takie mikroscenki, takie małe winietki prezentujące najważniejszych pisarzy czy postaci związane z naszym regionem. Mam nadzieję, że będziemy tą kolekcję uzupełniać, ale już trochę jest czym się pochwalić. I w ogóle sama praca nad tym była całkiem ciekawa, bo chodziło o to, że najpierw daliśmy Łukaszowi listę osób, które chcielibyśmy
Mhm.
Mhm.
tak zobaczyć, ale później było trzeba wymyśleć, jak je zaprezentować, żeby to naprawdę była spójna historia, bo jednak klocki
Tak.
Tak.
mają pewne ograniczenia formy, a potem okazało się, że tak naprawdę nie ma tych ograniczeń, tylko trzeba pomysłu.
<laughs>
Tak, trzeba pomysłu. No i szczerze mówiąc, dla mnie największą inspiracją były też zdjęcia i opis, tak jak tutaj dostałem od was dokładny opis każdego, czym się zajmował, jakie miał hobby, tak jak niektórzy mieli dziwne hobby. <laughs> Ktoś się zajmował okultyzmem?
Raymond.
Raymond, tak, no, także ma tutaj kulę fajną i świeczuszki.
Raymond, tak.
Także ten opis naprawdę dużo mi pomógł, plus tak wyszukiwanie zdjęć. Niektórych naprawdę ciężko było znaleźć w internecie. Cokolwiek takiego konkretnego, jak dokładnie ten ktoś wyglądał. Czasami na czarno-białym zdjęciu po prostu domyślałem się, jaki miał kolor włosów. Więc, ale to tak naprawdę przy całej pracy to ten opis dał mi bardzo dużo.
No tu nauka historii, wiecie, też działa w takiej edukacji literackiej, w ogóle działa w świetny sposób, bo Dzieciaki słuchają oczywiście o tych pisarzach gdzieś tam w szkole, na lekcji i tak dalej, natomiast często jak tutaj przychodzą pod kątem jakichś wycieczek i właśnie Ania, o której wspominałem, pokazuje im te winietki, to jest takie, no nie, wow, Miłosz z Lego, no nie?
Tak.
I to już działa zupełnie inaczej, tak?
Tak, tak.
Nie wiem, Zygmunt Gloger, Mickiewicz i tak dalej, więc to jest naprawdę niesamowicie pobudza wyobraźnię.
Czy są zaskoczeni czasami, że właśnie te postacie w ogóle pochodzą z naszego regionu?
To nie są zawsze osoby pochodzące z naszego regionu, są też postaci związane z regionem, ale są też takie postaci ogólnie uniwersalne, jak na przykład Lem.
Okej. Z regionem. Mhm. Mhm.
Natomiast spotkanie z tymi miniaturami jest dla zwłaszcza tych młodych, którzy dopiero często stykają się z tymi postaciami, o tyle świetnym rozwiązaniem, bo ta mała makietka prezentuje często jakby cały dorobek, różne skojarzenia, to są różne specyficzne nawiązania, na których nam bardzo zależało.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Czy udaje się właśnie tym młodym ludziom, którzy odwiedzają tutaj książnicę, zgadnąć, kto to dokładnie jest?
Wiesz, nawet bym powiedział, że nie tyle młodym, bo często w ogóle osoby, które nas odwiedzają tutaj, no nie, i widzą te winietki, to sobie prowadzą taki mini quiz, tak?
Mhm.
A
Mhm.
O.
ciekawe, kto to jest, prawda? I o ile chyba najczęściej udaje się właśnie Simonę, że tak jak powiem,
Kossak. Tak myślałem.
<laughs> Tak, tak.
zgadnąć, to niektórzy mają trudności na przykład z Sienkiewiczem, tak jak teraz tak patrzę na szybko.
Mhm.
Mhm.
Lem też nie jest dla nich nie zawsze tak oczywisty, chociaż jak dostają podpowiedź typu właśnie, że ta niby rakieta, tam tu maszyna do pisania, to gdzieś tam kojarzą może z tymi takimi zdjęciami, które często w internecie mamy Lema, tak, który na tle właśnie książek siedzi ze swoją maszyną i tak dalej.
Mhm, mhm. Tak.
Więc różnie to bywa, ale to jest taka też właśnie bardzo ciekawa minigierka tutaj, no nie? Jak ktoś przychodzi, to że o, to są, macie klocki Lego, a my wtedy mówimy, że to nie są po prostu zestawy, tak, tylko to są winietki pisarzy.
Tak.
No i wtedy zaczyna się zabawa, no nie?
I quiz.
O, no i to jest świetna zabawa, świetny pomysł.
I quiz, a kto to jest, no?
Tym bardziej, że obok tych, tak jak wspominaliśmy, bardzo znanych postaci, bo Marię Skłodowską-Curie jest łatwo rozpoznać,
Tak.
Mhm.
czy można spróbować domyśleć się Mickiewicza, to są właśnie wpisane też te postaci związane z regionem. I tak jak Łukasz wspomina, że Simona Kossak może od razu ludziom się z kimś kojarzy, o tyle już na przykład Kazanecki, czy Gloger, czy Karpiński to może nie są pierwsze
Mhm.
Mhm.
wybory. Wszyscy o nich słyszeliśmy, ale żeby wpisać je w jakąś konkretną scenę, to już jest problem. A tutaj udało się to zrobić świetnie.
Może też to jest pomysł, żeby winietki pokazać na naszym festiwalu Brickstock, na drugiej edycji, bo Książnicę rzeczywiście na pierwszej edycji można było zobaczyć, a 7-8 marca odbędzie się druga edycja naszego festiwalu, więc może właśnie zaprezentujemy też winietki.
O. Myślę, że na pewno łatwiej będzie je
Przewieźć, tak,
<laughs> Zdecydowanie.
przetransportować niż książnicę.
dokładnie. <laughs> No dobrze, chłopaki, ale może jest coś takiego, co byście chcieli zobaczyć jeszcze, co by mógł Łukasz zbudować z klocków, co się wiąże z naszym regionem.
<laughs> A ja.
Tak, chodzi nam coś po głowie.
O.
O.
Chodzi nam coś po głowie. Książnica Podlaska, trochę się pochwalę, to jest najstarsza instytucja kultury u nas w regionie i w mieście. I w pewnym wieku, jak Już jesteśmy dorośli, poważni. Nie zawsze celebrujemy urodziny, ale można celebrować imieniny. I takie właśnie wielkie imieniny czekają nas w przyszłym roku, bo minie 40 lat, odkąd naszym patronem będzie Łukasz Górnicki. I prawdę mówiąc, po głowie chodzi nam to, by Łukasz w jakiś ciekawy, niebanalny sposób nam go stworzył na nowo.
Bardzo ładnie.
Myślę, że jest parę ciekawych pomysłów, ale oczywiście jestem otwarty na was, bo wy zawsze macie coś takiego, że jest Łukasz, a to się da zrobić? Da się zrobić, więc wszystko da się zrobić.
Wszystko da się zrobić, Łukasz, wszystko da się zrobić.
Także
Czyli co, podejmiesz się takiego wyzwania?
jeżeli chłopaki potwierdzą, to tak jak najbardziej.
Okej, no to sprawdzimy wobec tego może na drugiej edycji naszego festiwalu, czy też to się udało. My oczywiście Was zapraszamy serdecznie tutaj do Książnicy, żeby też sprawdzić, czy się udało i czy Łukasz się podjął tego wyzwania. <laughs> A jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to oczywiście zostawcie lajka i zapraszamy Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału. Ja Wam dziękuję serdecznie za rozmowę
Dzięki chłopaki.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
i my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.